Hej, to ja, Michał tysiąc siedem i witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Survival. Okej, więc chciałem wam podziękować za te wszystkie wyświetlenia na ostatnim odcinku. Jeżeli podobał wam się mój content, to zasugerowałem, abyście zasubskrybowali, aby go więcej obejrzeć. Okej. Więc w ostatnim odcinku zdobyliśmy diamenty. I skoro żadne komentarze się nie pojawiły, to znaczy, że bo to będę siedział w kopalni. Hej, więc czas zrobić. Yy, prawdopodobnie będę musiał zrobić nowy kilof. Chyba mogę to naprawić. Nie mogę naprawić, więc znaczy, że muszę wziąć nowy kilof zrobić. Hmm. Więc chodźmy. Yy, jak możecie wiedzieć, zaczął się rok szkolny, jej! He? No jest po prostu super. Jeżeli nie wiedzieliście, to jestem już w ósmej klasie. Yy, to nie jest najlepsze, co mogło się zdarzyć. Ale mogło być gorzej. Hmm. Okej. Hmm. Yy, muszę tam gdzieś pójść. Bo tam gdzieś będzie... Tam miejsce, gdzie znajdą diamenty. Hmm. Więc pójdźmy je poszukać. Powinny być gdzieś tutaj. Ja muszę uważać. Jeżeli wejdę na ten dripstone, to sobie więcej damage'a.
Yy, nie wiem jak u was, ale w mojej szkole już nie ma ważonej. To znaczy, że sprawdzian i zadanie domowe, które nie istnieje aktualnie, a może mam nadzieję, ma tą samą wagę. Interesujące, co nie? Yy, zauważyłem po nagraniu ostatniego odcinka, że nie powiedziałem wam w końcu, jak było na wakacjach. Super było. Hm? Tak. Yy, byłem sobie tam, bawiłem się dobrze. Hm. Podobało mi się bardzo. Hotel był super. I było po prostu wspaniale. Będę go walał. Yy, muszę się trochę zregenerować. Bo za chwilę umrę i nie wola, wolałbym nie umierać. Kimkolwiek jestem. Jakiś zanim tutaj nie. A, tu jest wodą przeleciał. Więc mam szczęście, bo nie muszę go muszę z nim walczyć. Okej. Śmieszny fakt. Minął dopiero gdzieś tydzień, nawet nie. Jest dopiero czwartek. Aż rok szkolny zaczyna się w poniedziałek, jeżeli dobrze pamiętam. A już mam kartkówkę zapisaną na następną środę. Ale to nie jest najlepsze, to nie. Hm, oczywiście. Zgadnijcie jaki przedmiot. Oczywiście, że biologia. He, biedny ja.
I więc w tym odcinku trudno znaleźć jakieś dobre rzeczy. Okej, lawa tu jest, więc to dobrze. Bo w przyszłości będę mógł wziąć lawę. Wejść do netheru. E. Aktualnie szukam diamentów. Powinienem uważać, bo to może się zdarzyć. Wow, chyba zabiłem aktualnie jakąś rodzinę. O nie. Zabiłem jednego zombie. Szybko biec, aby zdobyć moje przedmioty. Zanim je wszystkie stracę. Hmm, nie powinien tak mocno, jeżeli stracę. Mam teraz dużo żelaza, ale wolałbym i tak nie tracić moich przedmiotów. Chyba w tamtym kierunku, tak, to jest w tamtym kierunku. Ups, wpadłem w głęboko. Jak nie dziura. Hmm. Chyba niczego mi oprócz jeszcze czy nie mam lapisu? Tu jest. Yy, teraz zrobię sobie tak.
O, miedź i żelazo. Dla bezpieczeństwa oświetlę to terytorium. Mm. Byłoby bardzo miło z waszej strony, gdybyście bardzo prosto. Byłoby bardzo miło, gdybyście powiedzieli, co powinienem zrobić w następnym odcinku. Hmm. Hmm. Coś nie miałem to siekierę. No, jakąś śmieć. Aktualnie zabiłem zombie kilofem. Co prawda nie byłoby użyteczne, ale nie w Minecrafcie, gdzie kilof jest o wiele mniej obrażeń. Nie, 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 uciekam, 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 uciekam. Ewakuacja. Okej. <clears throat> Okej, uciekamy. Może później, ale na razie ewakuuję się na dół. Można drugą stronę. Na jaskini. To brzmi dobrze. I później wrócę na, na górę. Wezmę sobie kilka kurczaków, zabiję. Sobie wziąć jedzonko. I prawdopodobnie ucieknę. Ja byłem tu już kiedyś. A tak, tu była ta głęboka dziura. Tam jest wyjście. Hmm. Ja chyba tutaj powinienem poszukać trochę. Żelazo, oczywiście.
Hmm. Trzeba uważać. I teraz wracać. Yy. Jestem już bardzo głęboko. Ups. Wow. Skoczyłem. Ja muszę przeczytać. Przesunąć to. I później to. Zobaczę tylko, ile czasu zostało. Okej, myślę, że już powinniśmy chyba wracać. Choć już minęło gdzieś piętnaście minut. Ale mogę tędy. Nie pamiętam, czy tu jest, ale tutaj kiedyś byłem, więc tu będzie pewne wyjście gdzieś. A tu chyba znalazłem diamenty. Hm. Chyba tam do góry trzeba iść. Cobblestone to musiałem być ja. A tak, ta ruda na miedzi, którą mogę teraz wykopać.
Hej, śmieszny fakt. Czy wiedzieliście, że w jaskiniach z Dripstone'em, czy na przykład takich, jest większa możliwość, aby spełnił się miedź? To jest bardzo fajna ciekawostka. E, chyba nie powinienem dalej kopać, bo mogę spaść. A to przynajmniej wezmę. Czy jedę przynajmniej w dobrą stronę? Nie, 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 nie w złą stronę, w złą stronę. Uciekam. Przecież tu jest oczywiście, jedno, że tu będzie wyjście. Na wyższym poziomie jaskini, gdzie jest wszystko oświetlone i bezpieczne. I znaczy, że tam jeszcze tylko mogę i będzie wyjście. Ja dzisiaj niestety nie znalazłem żadnych diamentów, ale znalazłem żelazo i lapis, i miedź, i redstone. Hmm, jest bardzo ogólnie zjadłem ostatnie moje rzeczy. I znaczy, że rano zabiję pierwsze kurczaki. E, to był koniec czasu, ale jeszcze trzeba wrócę na górę. Schowam wszystko, zabiję kurczaki i zasnę. Teraz muszę ewakuować się szybko od creepera, bo już mnie za chwilę spotka. Goni mnie, aha. Muszę tylko schować i fiu. Hmm. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Bo nie fajnie by się nie nagrywało. Schować. Yy, najbliższy. Okej. Okay. Tutaj lapis mam. O, mam jeszcze tak lapisy dokładnie. Okej, więc teraz muszę tylko skraftować siekierę i czas pozabijać te wszystkie kurczaki. Yy, mogę przed końcem tego odcinka również powiedzieć moje reakcje na nowy update Epoka Miedzi. Fajny.
Nie uciekniesz, Lennon. Pierwszy kurczak zabity. Creeper wybuchł! Czas zabijać. A, przez lata. Okej, więc mam teraz trochę kurczaka na następny raz. Teraz trochę powiększyć populację teraz. Naprawdę. Zero. Okej, teraz zmniejszyłem o wiele więcej populacji tych kurczaków. Więc wezmę to. Zostawię tu na później. Ale na razie żegnam się z wami. Do zobaczenia w tym tygodniu. Miłego tygodnia. Do zobaczenia. Pa, pa.